Cześć! Podczas przeczesywania mapy, a także podczas starć z przeciwnikami będziemy zdobywać różnoraki oręż, który będziemy mogli wykorzystywać. Jedynym ograniczeniem, jakie będzie nas blokowało, to poziom postaci względem poziomu wyposażenia. Przedmiot posiadający za wysoki level będziemy mogli użyć dopiero po osiągnięciu przez postać odpowiedniego levelu. Każde uzbrojenie będzie posiadało swój indywidualny zestaw cech, które określają jego przydatność do użycia. Pierwszą ważną cechą są punkty wyposażenia. Im więcej tych punktów będzie posiadał przedmiot, tym będzie oczywiście potężniejszy. Drugą ważną cechą są profity. Profity są losowe, więc takie same przedmioty mogą mieć zupełnie inne zastosowanie. Szansa na ich otrzymanie bazuje na punktach wyposażenia. Im mamy ich więcej, tym przedmiot będzie miał szansę otrzymać większą ilość profitów. Z definicji przedmioty z większą liczbą profitów występują rzadziej, więc w ten sposób określona jest ich rzadkość. Profity mogą różnić się w zależności, w jakim elemencie uzbrojenia je otrzymamy. W pancerzu będą zwiększać nam obronę przeciwko konkretnym przeciwnikom lub zwiększać nośność postaci, w broni zaś mogą zwiększać bazowe obrażenia lub dodać obrażenia od żywiołów. Trzecią ważną cechą przedmiotów są gniazda na klejnoty. Uzyskują je głównie rzadkie przedmioty. Można w nich umieścić oszlifowany przez jubilera klejnot, który da nam dodatkowe statystyki. Niestety, raz włożonego klejnotu nie można wyciągnąć, a jedynie zastąpić innym. Każdy noszony pancerz ma swoją wagę, która decyduje o ruchach postaci. Wyposażenie dzielimy na lekkie, normalne i ciężkie. W lekkim wyposażeniu będziemy stawiać na uniki, gdyż nasza postać będzie lekka jak piórko, a cały zestaw będzie bazował głównie na odporności od żywiołów. W normalnym wagowo wyposażeniu nasze ruchy będą niczym nieskrępowane, ale też nie będziemy odczuwali takiej lekkości jak w pancerzu lekkim. Zyskamy za to większą odporność na obrażenia fizyczne. Analogicznie w pancerzu ciężkim będziemy powolni, ale nasza odporność będzie skrajnie wysoka. Wszystkie typy pancerza będziemy mogli łączyć i uzyskiwać ruchliwość na odpowiednim dla nas poziomie. W ramach ciekawostki profity, które będziemy mogli zyskać w uzbrojeniu, będą mogły nam obniżać ciężar danego wyposażenia. Na sam koniec wisienka na torcie. Podczas przemierzenia starożytnych ruin, opuszczonych miejsc i zapomnianych traktów napotkamy na wyposażenie legendarne, posiadające własną, indywidualną nazwę. Tego typu sprzęt posiada swoje stałe profity i określoną z góry liczbę punktów wyposażenia. Czasami może mieć już nawet wbite klejnoty. Legendarne przedmioty najszybciej zdobędziemy poprzez walkę z najpotężniejszymi stworzeniami zamieszkującymi Aeternum, ale w zależności od szczęścia można je zdobyć na każdym poziomie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Do zobaczenia w grze. Hejka!